Zobaczcie, co się dzieje z różami. Ja tego nie widziałam, dopiero teraz mówię, muszę sprawdzić, co tam z różami. Tymi, które są tu u Michasi w pokoju. Popatrzcie, jak one pięknie zakwitły. I chyba teraz przyszedł czas, wezmę ją. Cześć, witajcie w nowym vlogu. Wezmę tę różę i chyba ją przesadzę, dam ją na balkon. A przy okazji wam pokażę, co tu się dzieje. Wielka akcja przesadzeniowa.
Jaka przecież tu się, słuchajcie...
O nie, jaki bałagan.
No cóż, jak się przesadza... Daj, no mogę kamerkę? Cześć, witajcie. Jak się, słuchajcie, sadzi truskawki, bo Michaśka, jak już wiecie, jej marzeniem było posadzić truskawki.
O nie.
Poczekaj, tu wyłożyliśmy karmazyt, karmazytem. Trochę zostało.
Aha, bo to zatrzymuje wilgoć chyba, nie? Czy coś takiego to jest?
No nie wiem, co robi, ale robi dobrze.
<laughs>
A tu mamy to podłoże do truskawek.
Do truskawek.
Tak, słuchajcie, i popatrzcie, myśmy je kupili przez internet, przyszły w tym kartoniku i one są w takiej świetnej formie. Ja wam powiem, że jestem w szoku, że no naprawdę można przesłać w dzisiejszych czasach kwiatki czy rośliny i w takiej dobrej kondycji przychodzą. A tu słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, ja też nie wiedziałem, że rośliny mają swoje paszporty. O, i tutaj też taki był dołączony kwiatuszek, dobra.
Ale co to znaczy, że ma roślina paszport? Bez sensu.
Znaczy, bo wiem, że jakoś to jest tam z roślinami, że nie wszystkie można wysyłać.
Że nie jest podrabiana?
Nie wiem do końca, dobra. I teraz słuchajcie, my tu będziemy z Michaśką za chwilę to lekko ubijemy i będziemy tutaj
Nie, wystarczy na razie.
A myślicie, że one nie zmarzną na balkonie?
sadzić te. No coś, ty 11 stopni.
A jeszcze jedna sprawa. Sprzątanie.
No to Marzenko, ty już zrobisz.
No co?
Bierzesz sprzęt do zadań specjalnych i dawaj.
Tak? A gdzie on jest?
Dobra, to za chwilę.
Dobrze.
My tu będziemy teraz, słuchajcie...
I teraz ja to
To niech oni tutaj to robią. Popatrzcie, jak to ładnie...
Słuchajcie, tylko wiecie, jaki mamy problem?
Co znowu?
Bo ja, żeby nie płacić za przesyłkę, kupiłem 11 tych sadzonek.
No i? No i co?
I teraz się okazuje, że one nam tu nie wejdą w jedną.
5 max.
5 to max wchodzi, czyli chyba tą drugą...
Aha, no to trzeba drugą donicę. No a do czego to sztuczne tam zielsko?
No nie wiem, może zostanie w tym. Ale dobra, nieistotne. Słuchajcie, ja wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Mój beton. On zawsze znajdzie swoje zadanie, bo wczoraj jak wystawiłem tą donicę na balkon, to od razu, wiecie, buchła.
A, obciąża.
A teraz popatrzcie, jakie stabilne, no. Także my z Michaśką...
I Michasia, co? Ty właściwie to dałaś pomysł na to, żeby truskawki spróbować posadzić na balkonie.
Tak.
Czyli teraz zobaczymy ten...
Wiesz co, może będziemy i tak dawać na przemian? Ja nie wiem.
Ja nie wiem, jak to się sadzi.
Ten desy, no.
Tak?
I tu bym tą ziemią wypełniał potem.
No dobrze, ale to i tak się nie zmieści tych wszystkich ileś.
No nie, ale to może wtedy dodamy do tej kwadratowej.
Dobra, to róbcie.
No także jak zrobimy, to się odezwiemy, wam pokażemy co i jak, ale ja wam powiem, że ja w życiu nie miałem żadnych truskawek.
Dobra, robimy.
Dobra, to my teraz mamy...
No i Marzena, słuchajcie, przejęła moje zadanie.
A bez rękawiczek, no ale trudno.
A po co ci rękawiczki?
No wiesz, takie prace ogrodowe to się wykonuje w rękawiczkach, nie?
Prace ogrodowe na balkonie.
No jejku, taka namiastka ogrodu na balkonie, bo wiecie, jednak ogród to jest bardzo wymagający, prawda? Ojej.
No i żeby nam tego nie pognieść, Marzenko.
No właśnie.
No i popatrzcie, jak się prezentuje.
No ładnie.
Bardzo ładnie. Także tam stanie druga doniczka docelowo. Michaśka to podleje, no i dajemy, bierzemy się za sprzątanie. O, chyba trzeba będzie jeszcze dokupić tej ziemi. Także wszystko już zrobione, ogarnięte. My z Michasią mamy już free time, a Marzenka, widzę, bierze się za zadanie specjalne.
Ha, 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 mam tu sprzęcicho. Czas na sprzątanie. Robot myjący. Bardzo łatwy w obsłudze. W tamtym starym mieszkaniu też mamy takiego robota. Super nam się sprawdzał. I teraz, no, wyzwanie jest duże, bo wiecie, poradzić sobie z taką ziemią. Włączymy.
Tak,
Ale myślę, że da radę, bo my już wiemy, że...
słuchajcie, wypróbowany sprzęt. Ja tylko wezmę, wiecie, przesunę może, poczekaj, ja ci tu zrobię porządek mały. Dobra, to biorę doniczki, za chwilę to posprzątamy. A Marzenka... I co, daje rady?
No pewnie, wiecie co, to jest naprawdę komfort. Posiadanie takiego odkurzacza i użytkowanie go, bo ja nie muszę po prostu tak naprawdę zupełnie, zobaczcie, to jest tak, no sami widzicie zresztą, to jest jeden, drugi.
No widzisz. To wiesz co, pozwól, że ja ci jeszcze pomogę. O. I teraz możesz sobie posprzątać.
No wiesz co?
No nieźle, no.
Także
Czyli daje radę.
tak, bardzo dobrze sobie radzi, tym bardziej, że no sami powiedzcie, że to jest trudne do sprzątania taka ziemia, nie?
Tym bardziej na mokro, a popatrzcie, jak ładnie przejeżdża.
Tak.
Niby rozmazuje, ale wraca i czyści, no.
I wraca. No tak, no wiecie, no to jest wiadome, że tu trzeba kilka razy taką, ale ja się nie spodziewałam, że po prostu on sobie da radę z taką ziemią.
Nie no, to wymaga.
Bo rozumiem, czysta podłoga w sensie tylko zabrudzona tak codziennym użytkowaniem, ale to jest ewidentnie przecież
Brud taki, no. Dobra, to jak Marzenka posprząta, się jeszcze odezwiemy. No i popatrzcie, jak podłoga pięknie wymyta. Marzena łapka w górę.
pięknie. Naprawdę powiem Wam, jest, jeżeli chodzi o obsługę, tak dla mnie, bardzo lekki w użytkowaniu, bardzo dobrze się go prowadzi. Ja Wam powiem, że on jest naprawdę tak sterowny, super i skręcam sobie w różne zakamarki. No akurat ja tutaj te powierzchnie po sadzeniu sprzątałam. No i powiem Wam, naprawdę poradził sobie. Nie wierzyłam do końca, że da radę sobie z tą ziemią. Ale bardzo fajnie, jest lekki, poręczny, bateria wytrzymuje na długo, jak zwykle.
A w ogóle, słuchajcie, bo nie powiedzieliśmy, to jest Redkey model W12. Taki nowy nabytek w domu.
No i zobaczcie, wody mi zeszło, tu jest pojemnik na czystą wodę. No i tu zobaczcie, zebrał się cały brudek.
A wymiana pojemników no, wody też jest bardzo prosta. Wyciągamy, wylewamy. Oczywiście puczę. Ole brudek!
Ale miałaś brudną podłogę.
No widać, ale widać, że sobie naprawdę poradził. I to nie jest żadna, wiecie, ściema.
Tu w ogóle, słuchajcie, się mieści niecałe pół litra wody, a w pojemniku na czystą wodę mamy pół litra wody.
Tak, i tutaj sobie po prostu dolewamy. Zobaczcie, jak im tu jedzenie. Klik. Jest zamontowany. Dalej wkładam ten.
Jeżeli chodzi, słuchajcie, on ma jeszcze funkcję samoczyszczenia, ale można też to samemu tutaj wyczyścić.
I teraz ten wałek.
Proszę, wystarczy wziąć, wyciągnąć pyk do góry. A tu trzeba tą ziemię wyciągnąć jednak, Marzenko. Ale to się wszystko, wiecie, demontuje.
Tak, no wiesz co? To się wszystko czyści, tak.
Poczekaj, o, hopa.
Tak jak ci mówię.
No bo wiecie, trzeba, bo inaczej to, o, takie włoski, no to trzeba to powyciągać. Także za chwilę to będziemy czyścić. A jeszcze, słuchajcie, chciałem dodać, że tak, bardzo wytrzymała bateria. To raz, dwa. Dwa duże pojemniki na wodę czystą i brudną. Kolejna zaleta. No bo wiecie, nie trzeba ciągle dolewać w trakcie mycia. Lekki, jak Marzenka powiedziała, bardzo, jak to mówiłaś? Bardzo jest taki sterowny, o, sterowny, poręczny. I ma nawet fajny, powiem wam, design. Jest taki delikatny.
Tu jeszcze na to chciałam zwrócić uwagę.
Obsługa.
Oczywiście włączymy, ale tutaj sobie też ustawiamy tę moc, prawda?
Tak.
Żeby, no tak, w zależności od tego, jaki mamy poziom zabrudzenia, możemy sobie też sami tym sterować.
Ilość wody.
Clean Elite W12, także no, dla nas nowy sprzęt, to znaczy nowy. W tym mieszkaniu markę znamy, markę mamy wypróbowaną, ale nie w tym modelu, że tak powiem, to jest dla nas pierwszy, ale jak widzicie, test przeszedł prima.
Znaczy tą markę znamy. Nie. Prima sort. I jeszcze, słuchajcie, chciałem dodać, że ma bardzo bogate wyposażenie, ponieważ w zestawie dostajecie trzy takie rolki, a w poprzednim mieliśmy tylko dwie, to jest fajne.
No to jest też ważne, no.
Dalej, macie tu oczywiście stację dokującą. Tu mamy ją postawioną koło naszego poprzednika. Stacja dokująca, na którą się myje. Tu jest druga roleczka, trzecia jest schowana. Tu mamy czyścidełko. No i pojemnik jak do lania wody, akurat my ją lejemy bezpośrednio z kranu. I tak w ogóle to urządzenie jest o tyle też fajne, że ma jakby trzy funkcje. Po pierwsze, można nim na sucho odkurzać, mopować na mokro, no i oczywiście funkcja samoczyszczenia, którą wam za chwilę pokażemy. To ja, słuchajcie, teraz zrobię taki mały test. Doleję wody, ja go za chwilę zmontuję w takim stanie, jakim on jest, czyli dosyć brudny, i sprawdzimy, jak on będzie wyglądał po wyczyszczeniu.
Tak, a tu jest ten magiczny przycisk Self Clean, także samoczyszczenie włączymy i będzie znowu jak nowy.
No i dolejemy, słuchajcie, sobie wodę. I ja jeszcze nie będę czyścił tego pojemnika z tą brudną wodą, Bo nie ma takiego sensu, z racji tego, że za chwilę się wyczyści nasz sprzęt i...
On się sam czyści po prostu.
Ja wiem, ale się wyczyści i wlejemy to za jednym razem. Także popatrzcie, pół litra wody, o, nalane, zabezpieczamy i tarą, idziemy montować.
Tak, tak. To idziemy teraz.
No i tak jak wam mówiłem, ja go specjalnie nie będę czyścił, tylko go rozebrałem, żebyście widzieli na części pierwsze. Także sprawdzimy, czy ten brudek cały zejdzie.
No tak, bo tu rzeczywiście...
Znaczy coś na pewno zostanie, wiecie, to nie...
No tak jak mówię, to nie jest taki typowy codzienny brud, no bo to jest ziemia, która...
Jakieś włosy? Skąd te włosy? To w ziemi były takie włosy?
A, no to bo wiesz, na podłodze były włosy, a sierść od króliczków to co? Też włoski. Dobra.
O, pyk. A, jeszcze tu.
Teraz ten pojemnik.
A, jeszcze słuchajcie, zapomnieliśmy. Tu macie filtr HEPA. O, i cały...
No jest w brudku.
Ale to za chwilę, wiecie.
<laughs> No to teraz prawdziwy test.
Aż mi się ubrudził cały robot tu. Muszę tu...
Uwaga. No i...
Please add water into water tank for self-cleaning.
Dobra.
Dobrze.
Self-cleaning start.
O, jak się czyści.
Tutaj.
Rolka się kręci. Jednak muszę opróżnić pojemnik na wodę. Komunikat mi się pojawił, bo wiecie, myśmy już to używali wcześniej.
Dirty water tank.
No za dużo wody jest, widzisz? I od razu komunikat jest, także idę wylać wodę i za chwilę wracam.
No i on tutaj już, tak.
No i teraz wszystko już jest wymyte, wyczyszczone, więc sprawdzimy, czy faktycznie jest czysty. Tu specjalnie nie wycierałem, żebyście nie myśleli, że coś ściemniam. I popatrzcie, wyciągamy i wszystko czyste. Widzisz, masz jak ładnie wymyte? Także naprawdę funkcja czyszczenia uważam, że jest 10 na 10, także moje takie zdanie.
No i z takim sprzętem to życie staje się bardziej komfortowe. Oczywiście wszystkie informacje na temat tego odkurzacza Redkey W12 znajdziecie w opisie tego filmu, w linku pod spodem w opisie filmu. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam.
Ja go składam i wędruję do naszej.
A zobaczcie, co tutaj jest pięknego na talerzu. No talerz wygląda rewelacyjnie. Nie zgadniecie, co to jest, ale to za chwilę Wam o tym powiem. Pomidorki, ładnie pokrojony ogóreczek w takie plastry. No i to jest porcja śniadaniowa. A to, co widzicie na talerzu, to są jajka na chmurce, przygotowane przez Michasię. Ona ostatnio naprawdę takie cuda w kuchni wyczynia. No a tu akurat z pomocą Thermomixa, ale zobaczcie, tutaj jest ta chmurka tak naprawdę, a tu macie drugą część jajka. Już Wam powiem dlaczego. Dlatego, że Michasia nie za bardzo przepada za żółtkiem, więc stworzyła taką swoją kompozycję i naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Ja szczerze mówiąc jeszcze tego nie jadłam, nie próbowałam, ale być może się skuszę.
Piękna pogoda, piękne popołudnie, a Marzenka w parku na skwerze, czy jak to zwie, serniczek zajada.
Zajada serniczek.
Skąd ty masz taki pyszny serniczek? Ja go też jadłem.
Ale powiem wam, jest dobry, bardzo dobry.
Ale on jest taki swojsko pieczony, ci powiem jakby.
Tylko ja nie wiem, co on tu ma w środku, czy to jest jabłko, czy... Czekaj.
A nie jest to brzoskwinia?
A nie jest to jakaś rodzynka?
A może?
Ale bardzo pyszny.
Popatrzcie, jakie piękne miejsce. Zielono. Drzewa już się zielenią, aczkolwiek tu jakaś chmurka.
Ale jak tutaj te ptaki śpiewają, nie wiem, to tego nie słychać, ale po prostu jest tak wiosennie, że no...
No bo jest dużo drzew.
A jak wszystko pachnie, chociaż teraz mi takim palonym drzewem zaleciało.
O, ktoś, słuchajcie, ktoś robi, ja się pokażę, ktoś robi grilla.
Grilla. Mhm.
Ale właśnie co do jedzenia, słuchajcie, ja się już starzeję, bo jadłem dzisiaj ten...
Co? A to z każdym dniem, że tak powiem, się starzejesz.
Słuchajcie, ja jadłem żur i mi się odbiło tym żurem.
Uuu, a to żurek to...
A to żur babci Basi. Jak ona to usłyszy, koniec. Amba.
Nie, to musisz naprawić teraz. Powtórz to jeszcze raz.
Gdzie jest auto? No, tu idziemy.
<laughs> Musimy iść tutaj, tamtą ścieżką.
A, jak tu zrobione ścieżki, rower. Dobra, idziemy.
No, bardzo. Słuchajcie, napiszcie mi, czy lubicie takie spacery. Chyba tak, chyba każdy. Ja wam powiem, to jest super sprawa, jeżeli chodzi, uwaga, o jakieś takie dotlenienie się.
No, w szczególności z serniczkiem.
Ale nie, to akurat jest za wiecie, przegięcie.
Za darmo, za darmo.
Nie, nie chodzi o to, ale za darmo to też było. Ale bo byliśmy na takim spotkaniu, no już tu tradycyjnie, chodź tutaj może przejdziemy przez ten.
Czemu, tu nie można iść?
No bo tu jest taka ścieżka chyba dla, wiesz,
Aha. Aha, rowerów.
dla takich rowerowo-hulajnogowych.
No ale wiesz, szanuj zieleń, a ty idziesz po jakiejś...
No dobra, szanuj zieleń, no.
Ale trawa lubi być też deptana.
Tak? A rozmawiałeś z nią?
Pewnie.
Także powiem wam, że jest przepięknie. Byliśmy na spotkaniu, ale to już zupełnie w innej sprawie wam powiem i korzystamy z tych uroków.
A ja się tak stanę, o.
Warto, warto.
Słuchajcie, ale jak się nie mylę, to tu kiedyś było już nagrywany jakiś materiał w tej okolicy, ale może się mylę, no.
Tak? Ale to pewnie na jakimś starym vlogu, albo jeżeli już, to może nawet...
Kupę lat.
Ale u Michasi to nie...
No, u Michasi nie, u nas.
No, także było bardzo fajnie. Teraz mamy w planach jeszcze kilka rzeczy. Muszę dokupić ziemię, bo chciałam przesadzić właśnie róże, które dostaliśmy też różyczki i dostaliśmy je na Dzień Kobiet i zobaczcie, widzieliście teraz niedawno, że one zakwitły i one kwitną i jeszcze mają jakieś pączki.
Wcześniej. Ale one, słuchajcie, one kwitną na bieżąco, ponieważ ja je też kiedyś tam, wiecie, podlewałem w domu, jak ich nie było w domu. <laughs> Ale się ma... No ale nie, ale je podlewanie właśnie były takie płatne.
Ale muszę kupić ziemię odpowiednią, bo tą, którą ty masz, to jest do truskawek, no to więc...
Nie, to jest do truskawek i tych.
No więc muszę kupić do kwiatów chyba zielonych, zobaczę w obi co.
Zapomniałem, do truskawek i co?
No i jakiś taki poziomek.
Nie porzeczki, poziomek. I w ogóle dokupiłem tej ziemi, bo mi brakło, jak wiecie.
Aha.
Dokupiłem ziemi, dokupiłem jeszcze jedną tą. Chciałem powiedzieć drożdżówkę, w sensie mam fazę. Patrzę na jedzenie, dokupiłem doniczkę, no.
<laughs> Ale ja ci zostawię połowę serniczka.
Ja nie chcę, ja mam kwasa, bo jadłem i mam kwasa, mi się...
Tak? Także Marek choćby miał kwasa, to on i tak je, bo wiecie.
A no pewnie, ale jak już mam, to już nie wiem.
No ale jest naprawdę przepyszny. Także jedziemy teraz po ziemię.
I do domu, do truskawek. I królików.
Do truskawek.
Słuchajcie, życie jak na wsi. Żyjemy na wsi. <laughs> Truskawki, króliki. Ale króliki nie są do jedzenia.
No tak, bo na wsiach hodują króliki do jedzenia i to są takie nasze króliki, to są takie króliki, no wiecie, domowe powiedzmy.
Nie, ja bym nie umiał. Nie. Członek rodziny.
A królik hodowlany jest troszeczkę inny, bo rośnie większy, jest większy, także no i jest przeznaczony, no niestety, no, na ubój.
Ale ja bym nawet takiego nie na pasztet.
Dobra, idziemy.
Ale temat. Lewole strażnik. Gdzie jest Marzena? O, tu Marzena jest i coś znowu znalazła.
Patrz, znalazłam coś fajnego, organizer do głębokiej szuflady, bo w łazience mam problem, wiecie, ta szuflada, która do mnie przynależy, tam jest miszmasz, rozgardiasz i ja chciałam właśnie taki organizer.
Ale wiesz co, ja nie wiem, czy to będzie pasowało. Bo to ma 44 cm głębokości. Nie wiem, jakie są szuflady. To by trzeba było zmierzyć.
To nie wiesz, jakie są, a nie masz gdzieś tego...
Bo gdyby to było blumowskie, to okej, ale to nie jest Bluma. To jest jakaś taka, wiesz, marka kogucik.
No nie no, ale to nie masz gdzieś na mailu, jaki był wymiar.
Nie wiem, jakie są szuflady.
Bo ja bym musiała wtedy kupić chyba dwa, prawda?
A, to by się i więcej kupiło i do mojej też, chociaż ja nie mam szuflady.
Takie komplety. Masz, masz.
Także słuchajcie, ja bym sobie kupił do szuflady, której nie mam, no.
Ale
Nie, przepraszam, w jednej szufladzie mam maszynkę do golenia wrzuconą.
no właśnie, no to by przydałaby się. Ale czegoś takiego muszę poszukać, dobra.
A sprawdzałeś Bluma, czy nie mam w internetach? Jak w kuchni jest na przykład na sztućce, ale to są takie kratki.
Ale ta jest lepsza, bo nie wiem, tak mi się spodoba, bo ją w szufladzie widziałam.
Słuchajcie, ja wam pokażę, bo Marzena widziała w szufladzie, jak ona wygląda.
No idziemy.
No. Jakie lustra ładne, tylko że my to mamy problem z lustrem, ale tam widziałem pewne rozwiązanie do naszej łazienki.
Tak?
No, ale nie wiem, gdzie to jest tu?
Jeszcze dalej.
Bo Marzena, wiecie, ogląda kuchnię. Nie wiem, czy chce kupić sobie kuchnię, czy co?
Nie, ja nie chcę, tutaj było, <clears throat> widzisz? To coś, co ty...
O.
O, coś takiego.
A bo sprawdzała, czy wiecie, czy włożyłem z powrotem.
Nie, ale o coś takiego by mi chodziło. I wtedy sobie, wiesz, tutaj ustawię sobie coś, tu dam kosmetyczkę z tymi pierdołami.
Nie, no to jest bardzo praktyczne, bo to jest w ogóle regulowane. Tylko nie wiem, czy ta głębokość będzie ok. No bo to musi, widzisz, dobijać od początku do końca.
No tak. No to w ciemno nie kupię, bo potem, ale w sumie mogłabym w Castoramie oddać.
Może, ale czy to jest sens?
Ale potem z zachodu znowu tyle, nie?
No musisz tu przyjechać, to, a tak to zmierzysz i kupisz za miesiąc.
No a tak to zmierzę i nie kupię wcale. Zobaczycie, jak będzie.
Ale wiecie, co mi się przypomniało, że myśmy kupili, kiedy byśmy w Ikei w poniedziałek?
No jakoś tak, we wtorek. Nie,
I do dzisiaj lustra nie zamontowałem. Czyli się starzeje.
a rzeczywiście.
Coś w tym, słuchajcie, jest, że się starzeje.
A miał lustro montować sobie w szafce, bo się będzie golił. To lustro do dzisiaj leży zapakowane i nieruszone.
O!
I tak będzie z tym organizerem.
Który jest teraz niby fajny, ale nie kupiony i tak będzie.
A przy okazji, jak jesteśmy w Castoramie, to jeszcze muszę kupić tak piankę, żeby zrobić to na te kwiatki w końcu.
Też kupi do szuflady.
Też kupię. I muszę kupić sobie taśmę do montażu tego lustra, chociaż mam, ale boję się, że mi braknie. No.
No to idziemy coś kupić.
Idziemy szukać dalej, bo my przyjechaliśmy tu...
Także jak Marek zamontuje, to wam pokażemy.
Słuchajcie, przyjechaliśmy oglądać te narożniki na balkon. Oczywiście nie ma takich, jak się tam wymyśliło w głowie, to Marzena się rzuciła na kuchnię. Ja nie po tej kuchnię.
Ale to nie, bo ja chciałam mieć rozeznanie pewne, wiesz, no. Ale to po co to już tam nie twoja problema.
Chodź zobaczyć, ci pokażę to rozwiązanie do kuchni.
Znowu jakie rozwiązanie?
A czy do łazienki?
Przecież my mamy kuchnię.
Ale do łazienki rozwiązanie. O, widzisz, tu są takie cienkie te.
Ale to jest rozwiązanie na co?
Tam, gdzie ten jest.
A, lustro.
Tam, gdzie to lustro. Tu jest taki, widzisz, panel przyblatowy laminowany. Aha, ale 60 cm wysokość max, to odpada.
Nie, my mamy tam metr coś, żeby na ten cel.
No 1,25 m to by musiało być, także tu echo, no. Ale by była fajna grubość, nie? A to ile ma też 60? Wszystkie mam, a tu jest 90, no to łączyć to nie.
Ale to jest taki jakiś, wiesz...
Jakby lakobel takie coś. Takie szkło, no. No to, no nie powiem brzydko, echo.
No to niestety, idziemy po piankę.
Marzena właśnie montuje do was vloga, a ja biorę się w końcu za te lustra. Bo lustra już leżą, leżą i nie wiem, idę. Jest tu to lustro? Jest. I nie wiem, ile jeszcze by leżały.
Ale podobno taśmy nie miałeś.
Kupiłem taśmę, w razie czego tu jest jeszcze taśma. Stara taśma może wystarczy. Także za chwileczkę, za sekundę, za dwie lustro będzie w tej oto szafce. Jak się tu pojawi, to wam oczywiście pokażę. No bo już dzisiaj, znaczy dzisiaj, wczoraj się, słuchajcie, goliłem bez lustra, nie? Znowu na czuja. Jestem chyba niedogolony. Właśnie teraz spojrzałem, jak to wszystko rozpakowałem, że taśma była, ale ja i tak dałem tą swoją, bo jakoś jestem za nią po prostu pewniejszy. No i czekało to prawie tydzień, ale efekt już jest. Lustro zamontowane, także teraz przynajmniej będzie wygodniej, można stanąć, przejrzeć się równiutko, trzyma mocno, żadnej szpary tu jakiejś wielkiej nie ma. Więc jak Marzena zobaczy, to się zapewne ucieszy. I popatrzcie, pierwsza burza się zanosi. Już zaczyna padać deszcz. O, chyba się błysło nawet, nie wiem. O, coraz to mocniej zaczyna lać. Na całe szczęście my już jesteśmy przy samym aucie. Teraz się znowu błysło. I to jest chyba pierwsza burza w tym roku, aczkolwiek myśmy... O, słyszycie? A myśmy w tym roku, słuchajcie, przeżyli już burzę śnieżną. Chyba też wiecie, bo mówiliśmy wam. Dobra, wskakujemy do auta i tyle. Jak tam, Marzenko?
Zdążyliśmy idealnie.
W ostatniej sekundzie, nie?
No.
Nie wiem, gdzie tam pokazywałem. O, ale ja wam powiem, że ja lubię burzę.
Właśnie. O nie, a ja nie lubię burzy.
Znaczy wiecie...
Ja lubię w lato. Ja się boję burzy, ja chcę się wtedy schować.
Pomału jest przede wszystkim. Znaczy wiecie, sorry, muszę pasy zapiąć, więc tak jesteście. Ja wam powiem tak, burza może być fajna, ale wiadomo, że burze są niebezpieczne, nie? To na pewno. Ale jako zjawisko atmosferyczne, no potrafi być wizualnie piękne.
Ja lubię burzę, jak jestem gdzieś schowana w mieszkaniu.
No bo nawet w aucie jest średnio. Pamiętasz, jak myśmy kiedyś wracali, ale to było zimą. Z Zakopanego, co ten huragan taki był mini, co naszym autem tarabaniło w prawo i w lewo.
Była taka sytuacja i to jest dosyć niemiłe wspomnienie, ale
No ale przeżyło się. No teraz ogólnie chyba widzicie, że jest ciemno i jak...
jak wszystko.
O, pani Marzeno, błysło. No, także pierwsza burza zaliczona, można powiedzieć, wiosenna.
O nie. Matko, jak to jest, że my zawsze trafimy po prostu
To ma. Ale patrz, jakie tam piękne niebo w oddali.
na kulminację, nie?
Obawiam się, że to nie jest kulminacja. Taki grad leci, no.
No, jakiś grad.
No bo to idzie z tej strony, co my wyjeżdżamy już. No, burza jak nie wiem co. I nastała susza. Ale za chwilę ponownie nas zleje. Słuchajcie, to jest standardowy proces, bo jak wychodzimy, to ja zawsze daję krzesło na stół po to, żeby odkurzacz mógł sobie ładnie pozamiatać i wszystko wyczyścić. Bo inaczej to wiecie, jak jeździ między tymi nóżkami, to kiepściutko jest.
Ojej, i przy okazji odsłoniłeś, że się sypie coś tutaj.
No, ale one... Nie, tu jedna padła.
Któraś róży... A, ojej, ta chyba.
Ona chyba poczuła się smutno.
No. O nie, jejciu.
Ona zgniła.
Całe, wiesz, no, odpadło tutaj.
Ale ogólnie się róże, powiem wam, bardzo ładnie trzymają, także myślę, że były warte tej ceny. To mówiłem.
A po deszczu jesteśmy w domu. Spróbuję dać królikom rzeżuchę.
One jedzą.
Jeden pojemniczek jakoś już tam gdzieś zniknął, ale jeszcze mi tu trochę zostało.
Nie, zniknął, bo ja go, ale nie, one go wyjadły trochę.
Nie, one wyjadły, ale ja wiem, że tutaj nawet... O, cześć George! Chcesz rzeżuszkę? Zobacz, jaka dobra. Nie, nie chcesz. Śmierdzi.
Nie, on lubi.
No, ale ja im tutaj zostawię i sobie same będą wyjadały.
Ale one muszą mieć, wiecie,
Chodź, Rubcio. Ciebie tak nie widać, bo ty jesteś, wiesz, black. A, poker face. Nic.
cały rupek.
<laughs> No a George oczywiście, no tok, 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 tok. Dobra, to tu macie jedzonko pyszne.
A właśnie, wiesz co, ja muszę Zobaczyć, jak tam moje truskawki.
Co się stało?
O burze.
Nie no, spoko po deszczu.
Powiecie, zaraz wyjdziemy na dwór.
Zaraz wyjdziemy. A propos kwiatów, ja ostatnio coś o kwiatkach dużo gadam. Te palmy są śliczne, ale też nie mam na nie pomysłu. Na razie się tutaj dobrze trzymają w takim półcieniu. No i
Ale ta jest coś średnio na jeża.
może tu zostaną. No nie wiem, jedna jest troszeczkę bardziej taka, chyba że już mają za mało miejsca, żeby tutaj się rozwijać.
Jak tam moje, słuchajcie, ja w ogóle muszę wynieść te, wiecie, te pojemniki.
Aha.
One czekają na ten swój jedyny wyjątkowy dzień i myślę, że on nadejdzie.
Tak. Może się doczekają, a zanim wyjdziemy na balkon, to jeszcze chciałam powiedzieć, bo było dużo pytań związanych z tym, jak nam smakowały kotlety w tej takiej marynacie cebulowo-mlecznej.
Tutaj ja ci przytrzymam, będzie ci lepiej mówiło.
Nie, mi się <laughs> dobrze mówi. No chodź na balkon. I powiem wam, że no chyba głosy są podzielone, ale jak dla mnie, no po prostu rewelacja. Zupełnie inny kotlet, mięso kruche i posmak właśnie tej cebulki. Jak mi to smakowało i na tym smalcu. Także ja od tej pory już będę robiła tylko tak schab.
Znaczy, bo normalnie schab, jak chyba większość wie, schab lubi być twardy.
Chociaż tobie nie smakował tak chyba za bardzo.
A mi brakowało soli i pieprzu.
Ojej, ten zawsze.
No ale wiecie, po raz pierwszy mi soli brakowało. Dobra, idziemy, słuchajcie, na taras, balkon.
No idź.
Jak tam moje?
No się ochłodziło.
O, no pięknie.
No i co?
No si colorful.
Ale nie, no spoko. Nie jest im tu za zimno?
Nie, 11 stopni.
Żeby nie zmarzły, bo wiecie, mi tutaj wszystko padnie. A gdzie są drugie?
Ale widzisz to?
Czekają na ziemię.
Ale popatrzcie, jak tam zalewa i tam ma rogówka stanąć. Będzie zawsze mokra, nie?
Uuu, a tam już jest w rogu też takie namoknięte.
Tam kapie, dobra. A tutaj te skrzynie do wyniesienia. Co tak szumi?
Dobrze, będziemy je wynosić, wiecie.
O, a tu są truskawki do zasadzenia, czekają.
A ja chodzę bez kapci.
Popatrzcie, o, te ładnie tutaj mają. One oczywiście były podlane, także jak przyjdą te ziemia, to zasadzimy.
Pytanie, Marek, czy chcesz herbatkę jakąś fajną, ziołową?
Ja kawę piję, ja kawę piję.
Proponuję ci taką ziołową fajną.
Nie, nie. Ja piję kawę. Ciemno tu macie. Uuu.
Ciemno tu macie? Nie, my się będziemy z wami... O, proszę, co na kolację będzie.
Śniadanie.
Ach, i jeszcze na jutro muszę sobie mięso przyprawić. Powiem wam, że robię jutro, już dawno u nas nie było.
Ale to jutro robisz czy dzisiaj?
Nie no, dzisiaj sobie zrobię, żeby jutro już był, bo taki gulasz, wiesz, potrzebuje też czasu.
No.
Gulasz z szynki wieprzowej. Zrobię sobie taki sosik, do tego będzie kasza gryczana, ogórek, nie wiem, konserwowy czy kiszony, to jeszcze zadecydujemy.
Dobrze, że nie wołowinka.
I na jutro będzie taki obiadek, bo już dawno u nas takiego nie było. Kaszy gryczanej też dawno nie jedliśmy, aczkolwiek są różne głosy.
A jest, czy trzeba kupić?
Jest jeden woreczek, także trzeba będzie dokupić, ale to Już wkrótce. Pozostałości po śniadaniu to Marek nie zjadł oczywiście, bo to
Jajecznica, rewelacja. Za chwilę ją zjem, także spokojnie.
pomidorki, cebulka prażona też już od jakiegoś czasu jest, także...
O, jeszcze wczoraj serniczek Marzenki.
A tutaj jeszcze wam skarby pokażę, resztki.
Babeczka. Ale popatrzcie, ona ma ponad tydzień, jest sucha, ale jeszcze da się zjeść.
No nie wiem, czy ją się da zjeść, chyba taką, wiesz, namoczoną w mleku.
Da? Ja tak nie lubię.
Nie?
Nie.
No ale przecież to nie wyrzucisz tego, nie?
To tobie ją zostawię.
No, to też mankament, dobra. Nieważne, dziękujemy wam, kochani, za oglądanie vloga. Koniecznie dajcie łapkę w górę, widzimy się już niedługo. Ciekawe, jak tam nam przyjdzie spędzić majówkę. Piszcie, jakie wy macie plany. To na razie, pa!
A ja biorę się za zmywarkę.
No nareszcie.